Tyczki tyczunie, czyli piły teleskopowe. Element wyposażenia wspinacza drzewnego równie niezbędny przy pielęgnacji drzew, jak i irytujący przy poruszaniu się w koronie. Podobnie zresztą jak w przypadku ląży i także zależnie od długości. Oczywiście dłuższa tyczka ułatwi nam pracę, jednak nie ma co popadać w skrajności. Zwłaszcza na początku kariery arborystycznej nie polecam uposażać się w zbyt długą tyczkę, bo to może nas po prostu rozleniwić i spowolnić naukę sprawnego poruszania się w koronie. Zwykle bardziej efektywne i mniej męczące okazuje się podejście bliżej miejsca cięcia i wykonanie go albo piłą ręczną, albo teleskopową, ale na znacznie mniejszym wysięgu. Dzisiaj przedstawię Wam dwa modele tyczek z półki ekonomicznej, czyli Fiskars i Wolf Garten. Są to tyczki znajdujące się w takim najbardziej uniwersalnym spektrum długości, czyli długość trzonka to jest 2 metry w stanie złożonym, 4 metry rozłożony oraz 2,5 metra złożone wraz z ostrzem i 4,5 metra rozłożone z ostrzem. Nie przedstawiamy tutaj Silki, no ciężko byłoby porównywać takie znacznie tańsze marki do Silki, więc o Silki postaramy się zrobić osobny materiał. I tak, pierwsza sprawa, to chciałbym obalić mit, chociaż tak nie do końca, takie stwierdzenie, z którym często się spotykam, czyli wolę Wolfa, bo jest lżejszy. No i niejako jest to prawda, chociaż tak po części, bo różnica ta na zestawie między Wolfem i Fiskarsem wynosi dokładnie 120 gramów, czyli biorąc pod uwagę to, ile arboryści noszą ze sobą szpeju, jest to naprawdę niewiele i jest to raczej niezauważalna różnica. Ważną kwestią w tyczkach jest sztywność trzonka oraz regulacja. W Fiskarsie, jak widzicie, mamy owalny przekrój. Wysuw odbywa się w ten sposób, że wduszamy guziczek, puszczamy, tyczka nam się blokuje sama. No i tutaj na ten sposób regulacji właśnie ma wpływ ten owalny przekrój trzonka. Także bardzo pozytywnie on wpływa na sztywność całej konstrukcji, więc bardzo wygodnie się tutaj piłuje. Dodatkowo, jeżeli chcemy wysunąć Fiskarsa do końca, no nie ma takiej możliwości, tam w środku jest taki plastikowy ogranicznik, ta tyczka nam nie wypadnie. Pyk, chowamy, zatrzaskuje się, jest. W Wolf Garten wygląda to tak.
Tutaj już przekrój jest okrągły. No i pierwsza sprawa, ta tyczka jest znacznie bardziej gibka. Tak, nie ma już takiej sztywności jak Fiskars, więc w moim odczuciu to piłowanie nie jest takie wygodne. Cały trzonek bardziej się wygina. Ale przede wszystkim ten okrągły przekrój ujawnia patologię regulacji tej tyczki. Czyli to wygląda tak, że no tutaj samoczynne zablokowanie graniczy z cudem albo z wygraną w lotto. Mamy tutaj taką szczerbinkę i mamy takie małe dziurki. I tymi dziurkami musimy celować w szczerbinkę, no bo w innej, jeżeli nie trafimy, to po prostu nam się trzonek nie zablokuje. No nie jest to ani wygodne, ani szybkie, no ale tak to wygląda. Kolejna sprawa ważna to jest mocowanie ostrza. No i tutaj akurat Wolf bije Fiskarsa na głowę. Tutaj wygląda to tak, że mamy guziczek schowany w obudowie ostrza. Wduszamy go, wysuwamy. No i tutaj raczej mamy taką stuprocentową skuteczność, że to ostrze nam nie wypadnie. Bardzo ciężko byłoby to wdusić, czy przez jakąś gałązkę, czy nawet niechcący ręką. W Fiskarsie mamy system takich podwójnych zapadek, czyli tutaj jedna, tutaj przesuwamy drugą i możemy zdjąć ostrze. Także tak to wygląda. Czasem przy piłowaniu, przy zahaczeniu o gałęzie ten element lubi odskoczyć, aczkolwiek wciąż to ostrze jest trzymane przez tą drugą zapadkę i raczej nie wypadnie. Mi się to nigdy nie zdarzyło, chociaż już widziałem takie przypadki, tak? W momencie, kiedy ktoś nie przypilnuje i nie zauważy, że to mu gałązka zahaczyła, piłuje dalej, wystarczy, że się przesunie ten element i to ostrze może wypaść, czy zostać w miejscu cięcia, a my zostajemy w rękach z samym trzonkiem. Co do jakości ostrzy, wyjmiemy je sobie. Te ostrza no, wyglądają zupełnie inaczej. Wolf ma to ostrze grubsze, sztywniejsze, w Fiskarsie jest ono cieńsze i znacznie bardziej elastyczne. No w zębach też jest pewna różnica. Co do jakości samego cięcia, ja nie zauważyłem jakichś radykalnych różnic. Tną one na podobnym poziomie, z podobną szybkością.
No, także tak. Co jeszcze? Kabury. Żaden z producentów nie zapewnia nam osłon kabur do ostrzy dedykowanych, więc musimy się posiłkować czym innym. Możemy stosować te stworzone przeze mnie, możemy stosować kabury od innych pił, na przykład od Silky Hayauchi. Po niewielkich przeróbkach bardzo dobrze pasuje do Wolfa. I o przeróbkach ogólnie. Cyk i cyk. No to na przykład kwestia już transportu samej tyczki. To już zależnie od tego, jak kto woli, czy ją transportować ostrzem do góry, czy ostrzem w dół. Możemy tu sobie zamontować jakąś tasiemkę, jakiś repik, w ten sposób sobie podwiesić i transportujemy ją ostrzem do góry. Jeżeli transportujemy ją ostrzem w dół, przewiercamy sobie tutaj na końcu otwór w Fiskarsie. W Fiskarsie najlepiej go przewiercić o w tym miejscu przez ten aluminiowy profil i przez zaślepkę jednocześnie. Przepuszczamy repik i mamy do transportu. Długość tego sznureczka to już zależnie od preferencji. Jeżeli on będzie krótszy, to faktycznie będzie nam mniej zawadzał i będzie wygodniejszy w piłowaniu, tak, bo ten karabinek nie będzie się tak obijał. Nie pokażę Wam, nie mam teraz swojej tyczki. U mnie ten sznureczek jest gdzieś taki no dość długi, 30-40 cm. To powoduje, że on się gdzieś tam przy cięciu może obijać, troszkę przeszkadzać, ale znacznie to ułatwia operację i poruszanie się po drzewie w momencie, kiedy tej tyczki nie potrzebujemy i trzeba ją odwiesić, a w pobliżu nie ma cienkich gałęzi, tak? To wtedy ten dłuższy sznureczek bardzo, bardzo się przydaje. Bardzo fajną kwestią jest też to, czego producenci nie przewidzieli, czego nie ma. I tak, o ile tutaj mamy te tylne zęby zaostrzone do ścinania gałęzi czy mniejszych sucharów, o tyle te przednie już nie są. I bardzo fajną sprawą jest zaostrzenie sobie także tych przednich zębów, bo to ułatwia ściąganie mniejszych sucharów bez ich piłowania. I jeszcze jedna kwestia, tu ją będzie ciężko pokazać, bo jest w środku, ale to jest ogranicznik wysuwu w Fiskarsie, o którym mówiłem wcześniej. On jest tutaj w środku, to jest taki plastikowy element, który jednak przy naprawdę dużym impecie czy mocnym szarpnięciu potrafi się poluzować. Ja sobie przy każdej nowej tyczce po prostu wykręcam Wykręcam tutaj tą głowicę od trzonka, wysuwam go do końca z drugiej strony i ten element przynitowuję. To już nam daje stuprocentową pewność, że ta tyczka nam nigdy nie wypadnie. Ale jeszcze nie pokazałem, jak to wygląda w Wolfie, gdzie tutaj tego ogranicznika wysuwu nie ma. Mamy tutaj zaznaczony taki znaczek stop, który na nowej tyczce jest jeszcze widoczny, z czasem on jest coraz mniej widoczny. No jeżeli go przeoczymy, to się dzieje po prostu coś takiego, gdzie ten element może nam wypaść, czyli dość takie słabe rozwiązanie. No ja jednak jestem zwolennikiem wieloletnim Fiskarsa. Niemniej, tak jak powiedziałem, tyczki tną na podobnym poziomie spełniają swoją podstawową funkcję, więc niezależnie od tego, którą wybierzecie, powinniście być zadowoleni. Dzięki, na razie.